Patrz, oni tu prują cały czas nam z górki. I mogą podejść, to wiesz, skrócą zasięg i będzie, nie?
Tak. Teraz będą mi w choinkę strzelać po prostu.
Tam na ciężaru trochę ruszę. Te rzeczy mieliśmy przed chwilą na grupę. Słucham? Tu poszli prawą, tu poszli, Marek. Marko, tu są.
Mhm.
Podwójnie się jeszcze i widzę, jak przychodzą. Ale jebią. Teraz mieli, kurwa, kury.
Nie dolatuje!
Z M60. W środku się zatrzymałem wszystkie kulki.
A ile masz ten twoje na tym swoim teraz? Mniej więcej.
Na nowym było 450.
Na tym, teraz.
Co? Nie wiem, nie wiem ile to teraz ma.
Teraz. Pełny.
400 nie ma. Tylko hopek.
Idziemy na tę lamę?
A nie wiem.
Ja jak teraz bym zmierzył, bo wcześniej miałem tutaj 410.
Ktoś gdzieś hopapa tutaj blisko kręci.
No uważaj lewą, żeby cię nie sięgnęli.
No.
Ale oni nie, podskakuje jeden drugi, wtedy macie zasięgi i odskakują, nie? Kontakt na 12 masz.
Pierwsza.
Lewej! Mata. Mówiłem, że kurwa podejdzie i sięgnie, nie?
A gdzie jest?
No z lewicy tam walą. Trzeba uważać na prawo, bo tutaj z prawej się
Czekaj, bo on jest w pełnym zasięgu.
Moje uda! Ja pierdolę! Ty moją kamizelkę! Cofaj i sobie gdzieś jak to.
Blisko był? Blisko był?
Tam za chwilę posiedź. Widzisz go.
Nie widzę.